15 miliardem sztuk. Właśnie taka liczba jednostek oświetlenia LED zjeżdża z taśm produkcyjnych każdego roku. Dlaczego pojedynczy element kosztujący zaledwie kilka dolarów zbudował przemysł o wartości ponad 100 miliardów dolarów amerykańskich? Wydaje się to jedynie efektem masowej dostępności taniego produktu. Jednak w rzeczywistości to zaawansowana inżynieria sprawia, że technologia ta oświetla niemal każdy zakątek planety. Podróż rozpoczyna się od chipa półprzewodnikowego mniejszego niż drobina kurzu. Proces przechodzi przez etapy montażu mierzone z rygorystyczną dokładnością do mikrometra. Ale to dopiero początek. Można zauważyć, jak automatyka wykonuje spajanie złotym drutem cieńszym niż ludzki włos. Na pierwszy rzut oka wygląda to na rutynowy zabieg, ale w rzeczywistości precyzja tego połączenia decyduje o niezawodności całego układu. Następuje konwersja barwy oraz ochronna hermetyzacja delikatnych podzespołów. Dalej robi się trudniej, gdy gotowe moduły trafiają do weryfikacji. Widać, jak systemy przeprowadzają testy świetlne na dużą skalę, zanim produkt stanie się źródłem iluminacji dla całego świata. Chipy, które były niemal niewidoczne, zmieniają się w miliardy jasnych punktów rozjaśniających planetę każdego dnia. Proces osiąga swój finał, gotowy do dystrybucji. Ponad 100 lat ludzkość akceptowała kosztowny kompromis, spalając gigantyczne ilości energii dla uzyskania relatywnie niewielkiej ilości światła. Dlaczego ten stan rzeczy trwał tak długo bez widocznych zmian? Tradycyjne żarówki Edisona świeciły wyłącznie dzięki ekstremalnemu rozgrzewaniu, a rury fluorescencyjne wypełniano toksyczną rtęcią. Dopiero potrzeba stworzenia chłodniejszego i trwalszego źródła doprowadziła do narodzin technologii LED. Jednak w swoich wczesnych dniach diody nie dysponowały wystarczającą mocą. Na pierwszy rzut oka wydawały się one tylko technologiczną ciekawostką, ale w rzeczywistości ich rola dopiero się kształtowała. Przez całe dekady technologia ta pozostawała w cieniu, służąc jedynie jako słabe, czerwone wskaźniki na panelach sterowniczych. Można zauważyć, że stare i nieefektywne metody oświetlenia wciąż niepodzielnie dominowały w każdym domu i zakładzie. To ograniczenie zdefiniowało jednak kluczowe wyzwanie inżynieryjne. Wszelkie nadzieje spoczywały na stworzeniu niebieskiej diody, która zmieniłaby absolutnie wszystko. Ale to dopiero początek problemu. Bez tego konkretnego widma uzyskanie pełnego, białego światła było fizycznie niemożliwe. W roku 1994 japoński inżynier Shuji Nakamura dokonał przełomu, znajdując odpowiedni materiał półprzewodnikowy dla stabilnej emisji po raz pierwszy w historii.
Ten moment umożliwił generowanie bieli, otwierając zupełnie nowy rozdział w oświetlaniu świata. Jeden mikroskopijny pyłek kurzu wystarczy, by nieodwracalnie zniszczyć tysiące układów scalonych jednocześnie. Dlaczego więc produkcja każdej lampy LED zaczyna się od szafirowych podłoży krystalicznych w warunkach absolutnej izolacji? Wydaje się, że chip to po prostu kawałek elektroniki. Jednak bez sterylnego środowiska ten skomplikowany proces byłby całkowicie niemożliwy do przeprowadzenia. Inżynierowie i technicy muszą założyć pełne kombinezony ochronne, szczelne kaptury, maski oraz rękawice, zanim w ogóle zbliżą się do strefy produkcyjnej. Cały obszar fabryczny funkcjonuje jako gigantyczne, hermetyczne pomieszczenie o kontrolowanej czystości atmosfery. Widać, jak prysznice powietrzne pod wysokim ciśnieniem uderzają w personel, usuwając resztki kontaminacji z antystatycznego obuwia. Dopiero po spełnieniu tych rygorystycznych specyfikacji szafirowe podłoża trafiają do komór reakcyjnych epitaksji. Ale to dopiero początek. Na pierwszy rzut oka nagrzewanie w komorach wydaje się standardową procedurą, ale w rzeczywistości ekstremalnie wysokie temperatury są tu niezbędne do inicjacji procesu. Masy zawierające gal i azot są wprowadzane do wnętrza, płynnie przemieszczając się nad powierzchnią szafiru. Można by zauważyć, jak materiał wiąże się atom po atomie, krystalizując w ultracienkie warstwy, gdyby nie mikroskopijna skala zjawiska. Powłoki półprzewodnikowe układają się w precyzyjnym, niezachwianym porządku. Dalej robi się trudniej. W ten sposób formuje się skomplikowana struktura złącza PN. Gdy przez ten obszar przepływa prąd elektryczny, naładowane cząstki zderzają się ze sobą gwałtownie. Energia uwalniana jest w tym momencie w formie widzialnego promieniowania. Tak właśnie rodzi się światło LED na poziomie atomowym. Miliony struktur półprzewodnikowych ukrywają się na powierzchni płytki tuż po wzroście epitaksjalnym. Dlaczego jednak ten zaawansowany element wygląda jak zwykłe lustro? Gołym okiem powierzchnia wydaje się idealnie gładka i pozbawiona szczegółów. W rzeczywistości na poziomie atomowym materiał jest już uformowany, choć struktury te nie są jeszcze zdolne do emisji światła. Aby zmienić ten potencjał w funkcjonalne chipy LED, krzemowy dysk musi przejść proces fotolitografii. Ale to dopiero początek precyzyjnej obróbki. Wewnątrz kontrolowanego środowiska o żółtym oświetleniu powierzchnia zostaje pokryta światłoczułym fotorezystem. Na pierwszy rzut oka kolor światła wydaje się tylko estetyką, ale w rzeczywistości chroni on wrażliwą warstwę przed przedwczesną reakcją chemiczną.
Można zauważyć, jak światło ultrafioletowe jest następnie rzutowane przez precyzyjną maskę. Rysuje ono mikroskopijne wzory z dokładnością do pojedynczych mikrometrów na powłoce. Niechciane obszary są wymywane, odsłaniając skomplikowaną sieć ultradrobnych cech obwodu. Dalej robi się trudniej. Płytka trafia bezpośrednio do komory próżniowej. Widać, jak osadza się tam niezwykle cienka warstwa metalu, tworząc niezbędne styki elektryczne dla przepływu prądu. Na tym etapie cała tafla staje się efektywnie masową płytką obwodu świetlnego. Zawiera ona dziesiątki tysięcy pojedynczych chipów LED uformowanych jednocześnie na jednym podłożu. Wszystkie one czekają teraz na separację w kolejnym kroku produkcji. Dziesiątki tysięcy identycznych układów LED czeka na powierzchni płytki krzemowej, tworząc pod mikroskopem mapę o lustrzanej gładkości. Dlaczego ten etap produkcji wymaga precyzji na poziomie niemal atomowym? Wydawałoby się, że fizyczne oddzielenie elementów jest prostym mechanicznym cięciem, podobnym do krojenia szkła. Jednak bez zastosowania zaawansowanych technologii bezdotykowych, naprężenia mechaniczne zniszczyłyby delikatne struktury wewnętrzne, niwecząc cały nakład pracy włożony w hodowlę kryształu. Systemy fabryczne uruchamiają wysokoenergetyczny laser o ekstremalnie precyzyjnym skupieniu wiązki. Można zauważyć, jak światło przesuwa się wzdłuż wstępnie obliczonych linii cięcia usytuowanych między każdym układem, nie dotykając samej struktury aktywnej. Promień czysto dzieli płytkę na tysiące kwadratowych matryc, minimalizując ryzyko pęknięć oraz niepożądanych naprężeń resztkowych materiału. Ale to dopiero początek precyzyjnej obróbki mikroskopowej. Każdy pojedynczy chip LED po oddzieleniu mierzy zaledwie kilka dziesiątych milimetra szerokości w przekroju. Jest to rozmiar mniejszy niż czubek igły, a mimo to wnętrze zawiera kompletny obszar emisji światła, warstwy półprzewodnikowe oraz w pełni uformowane złącze typu PN. Na pierwszy rzut oka struktura krzemu po cięciu wydaje się solidna, ale w rzeczywistości przy tej skali nawet mikroskopijne pęknięcie wystarczy, by trwale uszkodzić funkcjonalność chipa i przerwać obwód. Widać, jak natychmiast po cięciu rozdzielone układy trafiają do zautomatyzowanego systemu inspekcji optycznej i elektrycznej. Maszyna na ułamek sekundy zasila każdy punkt, weryfikując poprawną barwę emisji światła oraz napięcie robocze z pełną prędkością przesuwu taśmy produkcyjnej.
Wadliwe jednostki są bezlitośnie eliminowane na miejscu przez szybkie manipulatory pneumatyczne. Tylko te egzemplarze, które spełniają wszystkie rygorystyczne specyfikacje techniczne, mogą kontynuować podróż do kolejnego etapu. Dalej robi się trudniej pod względem logistyki przestrzennej, ponieważ po pocięciu płytki na tysiące drobnych elementów, wszystkie one wciąż pozostają mocno przytwierdzone do cienkiej folii nośnej w zbyt dużym zagęszczeniu. W tym stanie systemy zrobotyzowane nie są w stanie podnieść pojedynczych chipów z niezbędną dokładnością mikrometrową bez uszkodzenia sąsiadów. Dlatego folia trafia do maszyny rozszerzającej kryształy, która precyzyjnie kontroluje geometrię podłoża. Mechanizm aplikuje jednostajne napięcie ze wszystkich czterech kierunków, powoli rozciągając elastyczny materiał na zewnątrz poza pierwotny obrys. Można obserwować, jak odległości między chipami stopniowo się zwiększają zgodnie z zaprogramowanymi wcześniej wymiarami separacji. Rezultatem jest idealnie uporządkowana siatka, gdzie każda matryca jest równomiernie oddalona od sąsiedniej i precyzyjnie wyrównana w osiach. Folia z rozseparowanymi układami trafia do zautomatyzowanego systemu pobierania, gotowa do wejścia w fazę montażu powierzchniowego. Proces płynnie przechodzi do etapu trwałego łączenia struktur. Ułamki milisekundy. Tyle zajmuje każdy cykl pracy zautomatyzowanego ramienia w systemie typu Pick and Place, który wkracza w fazę montażu. Każdy mikroskopijny chip LED jest mocowany na metalowej ramce wyprowadzeniowej składającej się z dwóch terminali, dodatniej anody oraz ujemnej katody. Zautomatyzowana maszyna do bondingu dozuje precyzyjnie kontrolowaną kropkę kleju termoprzewodzącego w ściśle wyznaczone miejsce na ramce. Dlaczego ten niepozorny materiał spajający jest tak krytyczny? Mogłoby się zdawać, że chodzi jedynie o mechaniczne przytwierdzenie elementu. Jednak w rzeczywistości klej odgrywa podwójną rolę. Bezpiecznie kotwiczy chip w miejscu, a jednocześnie zapewnia wydajną ścieżkę do rozpraszania ciepła. Z tego powodu zarówno objętość dozowanego kleju, jak i jego umiejscowienie muszą być dokładne co do pojedynczych mikrometrów. Rozszerzona folia niosąca odseparowane chipy jest następnie wprowadzana do wnętrza maszyny, gdzie przemysłowe kamery wizyjne skanują całą powierzchnię.
System automatycznie identyfikuje dokładne współrzędne każdego chipa oraz metalowych pól na ramce, a optyka precyzyjnie śledzi punkty odniesienia. Pozwala to oprogramowaniu obliczyć przesunięcia pozycyjne w zakresie zaledwie kilku mikrometrów, gwarantując, że każdy element trafi na swoje miejsce. Ale to dopiero początek technicznego wyzwania. Wydaje się prostym procesem przenieść element, ale w rzeczywistości ramię robotyczne operuje tutaj z precyzją przekraczającą ludzkie możliwości percepcji. Można zauważyć, jak głowica wykonuje sekwencję podniesienia, obrotu, wyrównania i umieszczenia, a każdy cykl zamyka się błyskawicznie. Delikatna siła skierowana w dół jest aplikowana w celu równomiernego rozprowadzenia kleju pod powierzchnią półprzewodnika. Zapobiega to powstawaniu pęcherzyków powietrza i zapewnia, że chip pozostaje idealnie wypoziomowany względem ramki. Precyzja na tym etapie jest krytyczna. I to jeszcze nie koniec wymagań. Niewspółosiowość rzędu zaledwie 20 do 30 mikrometrów może spowodować przesunięcie barwy światła, drastycznie skrócić żywotność diody LED lub nawet doprowadzić do natychmiastowej awarii w kolejnym kroku przetwarzania. Dlatego po umieszczeniu całego paska chipów ramki są transferowane do pieca utwardzania termicznego. Tam stabilna temperatura jest utrzymywana przez kilka minut, pozwalając klejowi w pełni zastygnąć. Proces ten trwale blokuje każdy chip w pozycji, tworząc jednolitą strukturę gotową do dalszych operacji. 3 do 5 razy, o tyle cieńszy od ludzkiego włosa, jest złoty drut o średnicy od 18 do 25 mikrometrów wprowadzany do systemu. Po pełnym zabezpieczeniu chipa na metalowej ramce taca z diodami jest transferowana do automatycznej maszyny wiążącej. Szpula materiału o czystości 99% rozwija się nieustannie, zasilając precyzyjny mechanizm. Ale to dopiero początek. Dlaczego kamery przemysłowe o wysokiej rozdzielczości skanują każdy układ z osobna? Skanowanie zajmuje ułamki sekund dla każdego elementu na tacy. Dzieje się tak, ponieważ system musi obliczyć dokładną pozycję zacisków z precyzją do zaledwie kilku mikrometrów przed właściwą operacją łączenia. Wykorzystując kombinację ciepła i energii ultradźwiękowej, głowica formuje na końcówce drutu maleńką złotą kulkę. Można zauważyć, jak ta sfera jest dociskana do elektrody chipa, tworząc pierwszy stabilny punkt wiązania. Natychmiast potem drut zostaje wyciągnięty w precyzyjnie ukształtowany łuk i opuszczony na metalowe wyprowadzenie.
Na pierwszy rzut oka proces wygląda na prosty mechanicznie, ale w rzeczywistości to wyścig z czasem przy zachowaniu mikroskopowej dokładności. Drugie wiązanie powstaje błyskawicznie. Drut jest odcinany, a maszyna przesuwa się do kolejnego chipa z ekstremalną prędkością. Każda pętla podlega ścisłej kontroli wysokości oraz siły napięcia. Zapewnia to niezawodne połączenie elektryczne i długoterminową stabilność produktu. Wszystko się komplikuje. Technicy kontrolują każde wiązanie pod mikroskopami o dużym powiększeniu, szukając najmniejszych uchybień w strukturze. Dlatego wszelkie diody wykazujące słabe lub niedoskonałe łączenia są natychmiast usuwane, by nie trafiły do dalszego obiegu. Tylko w pełni zakwalifikowane komponenty przechodzą do następnego etapu produkcji, gdzie proces toczy się dalej. 1/10,000 grama, właśnie taką niesamowitą precyzję osiągają wagi analityczne podczas odmierzania surowego proszku luminoforu. Odpowiada to masie około 0,0015 grana. Dlaczego inżynierowie walczą o tak mikroskopijne wartości przy mieszaniu kolorów? Wydaje się, że przy masowej produkcji tak drobne odchylenie wagi proszku nie miałoby znaczenia dla końcowego produktu. Jednak to właśnie tutaj, poprzez łączenie proszków żółtych, pomarańczowych i różowych w ściśle wyliczonych proporcjach, definiuje się docelową temperaturę barwową diody. Ale to dopiero początek chemicznej układanki. Mieszanka trafia do szybkoobrotowego miksera, gdzie proszek zostaje równomiernie rozprowadzony w roztworze epoksydowym, po czym wędruje do cylindra maszyny punktującej. Tysiące diod LED zamontowanych na ramkach wsuwają się do komory roboczej. Na pierwszy rzut oka nakładanie powłoki wygląda na prostą czynność mechaniczną, ale w rzeczywistości ultracienkie igły dozujące wykonują pracę z dokładnością chirurgiczną. Urządzenie depozytuje niezwykle spójną objętość mieszanki na każdy pojedynczy chip z precyzją do milionowych części litra, co wynosi około 0,00003 uncje płynu. Ponieważ ta cienka powłoka odpowiada za konwersję naturalnego niebieskiego światła chipa w biel lub bursztyn, precyzja dozowania jest krytyczna. Po wymieszaniu w mikserze rotacyjnym substancja tworzy jednorodną powłokę wewnątrz płynnej żywicy. Dalej robi się trudniej, gdy do gry wchodzi temperatura.
Cała taca z diodami trafia do pieca utwardzającego, pracującego w temperaturze około 302 stopni Fahrenheita. Pod wpływem ciepła żywica w pełni twardnieje, trwale blokując warstwę luminoforu na miejscu i tworząc jednolitą powierzchnię optyczną. I to jeszcze nie koniec transformacji. Żaden chip półprzewodnikowy nie emituje naturalnie białego światła, lecz w rzeczywistości produkuje zawsze światło niebieskie. To żółta warstwa luminoforu transformuje tę emisję w biel, którą postrzegamy, co stanowi ukryty sekret technologii LED. Gdy chipy i złote przewody są bezpiecznie zamocowane, taśma z ramką przesuwa się do strefy formowania soczewek. Można zauważyć, jak płynna żywica epoksydowa jest wtryskiwana do stalowych form zawierających setki precyzyjnie ukształtowanych wgłębień. Tworzą one standardowe kształty, takie jak 5 mm okrągłe główki, płaskie wierzchołki czy soczewki owalne. Proces dopiero nabiera tempa. Wypełnione formy trafiają do pieca termicznego z obiegiem powietrza, operującego w zakresie od 248 do 302 stopni Fahrenheita. Pod wpływem tego kontrolowanego ciepła zachodzi sieciowanie cząsteczek, a lepka ciecz stopniowo zmienia się w solidną, krystalicznie czystą strukturę. Po zakończeniu procesu diody są uwalniane z formy jako sztywne, przezroczyste soczewki hermetyzujące półprzewodnik i złote przewody z metalowymi wyprowadzeniami wystającymi czysto z podstawy. Setki pojedynczych lamp wyłaniają się z cienia, gdy stalowa forma otwiera się po całkowitym utwardzeniu epoksydu. Dlaczego jednak produkt na tym etapie wciąż traktowany jest technicznie jako półfabrykat? Wizualnie długa taśma LED wydaje się niemal gotowa i kompletna po wyjęciu z matrycy. W rzeczywistości wszystkie elementy są nadal fizycznie połączone jedną, wspólną metalową ramą ołowiową, co uniemożliwia ich natychmiastowe użycie. Na pierwszy rzut oka automatyzacja powinna wystarczyć, ale przed separacją operatorzy przeprowadzają szybką inspekcję wizualną każdej taśmy. Można zauważyć, jak światło załamuje się na przezroczystej powierzchni, gdy pracownicy weryfikują brak defektów formowania w utwardzonym materiale. Jest to niezbędne zabezpieczenie jakości przed kolejnym krokiem, ale to dopiero początek mechanicznej ingerencji. Taśma LED zostaje płynnie wprowadzona do maszyny usuwającej ramki. Wewnątrz urządzenia system precyzyjnie wyrównanych ostrzy tnących oraz metalowych mechanizmów wykrawających operuje z ekstremalnie wysoką dokładnością.
Widać, jak stalowe elementy pracują w ścisłej synchronizacji, celując w mikroskopijne łączenia materiału. Dalej robi się trudniej, gdyż prędkość cięcia musi być idealnie dopasowana do posuwu taśmy. W zaledwie kilka sekund cienkie pręty łączące diody zostają czysto przecięte przez automatykę. Uwalnia to każdy pakiet LED jako w pełni niezależną jednostkę, precyzyjnie uformowaną do swoich standardowych wymiarów technicznych. Elementy są teraz gotowe do dalszej drogi w procesie produkcyjnym. Jeden krótki moment zasilania, właśnie tyle czasu zajmuje zautomatyzowanemu systemowi elektrooptycznemu przetestowanie każdej diody po jej oddzieleniu od metalowej ramki. Dlaczego ta indywidualna weryfikacja jest tak krytyczna? Wydawałoby się, że produkcja seryjna zapewnia identyczność każdego elementu. Jednak bez precyzyjnych pomiarów niemożliwe byłoby wykrycie subtelnych odchyleń napięcia czy temperatury barwowej, które pozostają niewidoczne dla ludzkiego oka. Widać, jak kamery przemysłowe rejestrują parametry jasności i wyjścia koloru w ułamku sekundy po rozbłysku. Ale to dopiero początek. Na tym etapie system binowania rozpoczyna operację, sortując każdy punkt świetlny na podstawie zebranych danych. Na pierwszy rzut oka proces wygląda na rutynowy, ale w rzeczywistości mechanizmy pneumatyczne muszą błyskawicznie kierować diody do właściwych przegród. Odbywa się to według ściśle określonego poziomu jasności i charakterystyki elektrycznej, co eliminuje wszelkie niespójności. Dlatego po późniejszym montażu na taśmie oświetleniowej diody emitują jednolite światło bez żadnych przesunięć kolorystycznych. Dalej robi się trudniej. Zakwalifikowane elementy trafiają do sekcji formowania, gdzie ich metalowe nóżki są precyzyjnie wyrównywane i zabezpieczane na systemach przenośników. Można zauważyć, jak sprzęt przygotowuje je do pakowania lub montażu w dół linii. Egzemplarze, które pomyślnie przeszły wszystkie inspekcje, są starannie suszone i zamykane w odpornych na wilgoć torbach, oznaczonych dokładnymi kodami partii i datami produkcji. Gotowe ładunki są zabezpieczane do transportu na cały świat, trafiając do fabryk produkujących zabawki, wyświetlacze i urządzenia elektroniczne. Komponenty osiągają w ten sposób stan pełnej gotowości do ostatecznego zastosowania. Miliardy diod. Taką skalę osiągnęło oświetlenie LED, stając się nieodzownym elementem życia. Dlaczego ta technologia dominuje? Wydaje się to oczywiste, ale decyduje o tym inżynieryjna precyzja tworzenia materiału. Na pierwszy rzut oka procesy te są proste, ale w rzeczywistości przemysłowy świat operuje tu na poziomie najmniejszych detali.
Dalsze zgłębianie tych podróży pozwala w pełni zrozumieć mechanikę produkcji.